Witajcie bracia kochani, dzisiaj jest wtorek, trzeci tydzień Wielkiego Postu. Dla nas to już czwarty dzień kwarantanny. Siedzimy tutaj w domu i raczej nie wychodzimy, chociaż w seminarium, jak wiecie, mamy sporo miejsca, więc możemy przynajmniej pospacerować. Ja jestem tutaj przy tej kapliczce naszej seminaryjnej i z tego miejsca chcę dam, dać Wam dwa słowa odwagi na ten dzień również, bo dzisiaj także widzę, że Słowo, Słowo Boże przychodzi nam z pomocą, że Pan Bóg wysyła nam tchnienie swojego Ducha Świętego, aby rozwiał nasze trudności, nasze problemy, nasze zmagania, nasze konflikty, no i przede wszystkim nasze strachy i nasze lęki w tej sytuacji, jaką przeżywamy. Jeśli zaglądniecie do pierwszego czytania, zobaczycie, że Kościół proponuje nam dzisiaj figurę Azariasza. Kto to Azariasz? Nie wiem, czy pamiętacie. Dzieci na pewno pamiętają, bo jak śpiewamy kantyk trzech młodzieńców w piecu ognistym, to na końcu jak śpiewamy? Azariaszu, Ananiaszu i Miszaelu, błogosławcie Pana. Tak, Azariasz to jeden z trzech młodzieńców, którzy zostali wrzuceni do pieca ognistego za to, że chcieli zostać wiernymi Panu Bogu, nie chcieli złamać prawa, nie chcieli złamać przykazań swojego narodu. Yy, dlatego jest to ta piękna, jest to piękna katecheza też dla nas w tej sytuacji. Ja pamiętam też na laudesach wiele razy rodzice nam powtarzali, że odwagi w, w życiu wiele razy spotkacie sytuację, że będziecie jak w piecu ognistym, że te płomienie będzie wydawało się, że was spalają, różne płomienie grzechów albo promienie trudności, yy, czegokolwiek, ale Pan Bóg jest wierny. Wzywajcie Jego imienia i wyśle swojego anioła. Tak samo jak jest napisane, że ci, którzy patrzyli na tą scenę, zobaczyli, że były cztery osoby w środku, trzech młodzieńców i anioł, który spacerował między płomieniami, rozdmuchując je w ten sposób, że nawet ubrania zostały nietknięte, tak? Dlatego, bracia, jest to piękna katecheza też dla nas na dzisiejszy dzień, na tę sytuację. Myślę, że zgodzicie się, że jest to czas podobny do tego czasu, jak naród Izraela mieszkał w wygnaniu. Ta modlitwa, którą wznosi dzisiaj Azariasz do nieba, do Boga, mówi: zmiłuj się nad nami, Boże, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie, nie mamy proroka, nie mamy kapłana, nie mamy miejsca, gdzie złożyć Tobie ofiarę. Wiecie, że dla Izraela świątynia była miejscem świętym, takim sercem narodu, gdzie mogli czuć bliskość Pana Boga, mogli czuć, że Bóg jest z nimi. I w momencie wygnania nie mają tego, nie mają świątyni, są daleko od świątyni, mieszkają w swoich domach I mogą czuć, że jakby Pan Bóg może ich zostawił, że oddalił się od nich. Ale w tym właśnie momencie Bóg daje im nowy sposób relacji ze sobą, daje im ten prezent, odkrywają ważność Słowa Bożego. Wiecie, że synagoga narodziła się właśnie w czasach wygnania. Jest to nowy sposób, który Pan Bóg chce wejść do naszych domów, chce w tej liturgii domowej, liturgii Słowa, żebyśmy odkryli historię zbawienia. Żydzi czytają historię swoich ojców, widzą, że Bóg był wierny zawsze, że wyciągnął ich z Egiptu, przeprowadził przez morze, przez pustynię, dał im ziemię obiecaną i odzyskują nadzieję, że oni też będą mogli zobaczyć w swoim życiu działanie Pana Boga. Dlatego odwagi. Myślę, że zgodzicie się, że przeżywamy taki jakby czas wygnania, że nie mamy świątyni, nie mamy kościołów, nie mamy mszy, nie mamy sakramentów, nie mamy prezbiterów blisko. Możemy poczuć, że jakby dalekość Pana Boga w jakiś sposób, ale w tym właśnie, w tej sytuacji Pan Bóg chce dać nam nową relację ze sobą. Chce stać się obecny w Twojej rodzinie, chce, żebyś odkrył Go w Słowie Bożym, w historii zbawienia. Tą samą historię zbawienia chce wykonać z Tobą, wyprowadzić Cię z Twoich grzechów, wyprowadzić Cię z Twojej samotności, swojego smutku, dać Ci nowe tchnienie. Dlatego oprócz tego, że jesteśmy wszyscy w wygnaniu, myślę, że też wielu z Was może przeżywa tą sytuację ognia piekielnego, to znaczy yy, pieca ognistego. Yy, tutaj rozmawiałem z wczoraj z kilkoma rodzinami wielodzietnymi, które siedzą w domach, wyobraźcie sobie, od czterech dni i mówią, cztery dni to już cud, że żaden przez okno nie wyleciał. I to prawda, że te rodzinne relacje w takiej sytuacji czasami mogą wydawać się już nie do zniesienia, że się ranimy, są konflikty, dyskusje. Jaka jest odpowiedź Boga? Bóg przychodzi, wysyła swojego anioła i, i chce rozwiać te, te płomyki, płomienie, które nas zżerają, które na, nie dają nam y, pokoju, które zabierają nam nadzieję też, tak? Y, I wysyła swoje słowo. I dzisiaj mówi nam, że Bóg staje się obecny w przebaczeniu. Z krzyża Chrystus mówi, przebacz im, bo oni nie wiedzą, co czynią. Tak samo dzisiaj w Ewangelii, kiedy Piotr przychodzi do Jezusa, pyta, ile razy mam przebaczyć? Czy siedem razy? I Jezus odpowiada, nie siedem, ale siedemdziesiąt razy siedem. Możemy pomyśleć, tak jak w słowie z wczorajszego dnia, rozmawialiśmy o Naamanie, tym Naamanie, który jest trędowaty i dostaje nakaz proroka, idź i obmyj się siedem razy. I dzisiaj możemy tak pomyśleć, no to prawda, że prawdziwym trądem są grzechy, te dyskusje, te nasze nienawiści. I przychodzimy do Jezusa, pytamy, ile razy mam przebaczyć? Siedem? I mówi nie siedem, ale siedemdziesiąt siedem razy. Nie wystarczy tylko, żebyś obmył się tak jak rączki myliśmy wczoraj siedem razy, Nie wystarczy ten. Dzisiaj dochodzimy do sedna sprawy. Przebaczenie zawsze. Pan Bóg chce, abyśmy, tak jak Azariasz, uznali, że nie jesteśmy godni tych darów, które nam daje. To jest prawdziwe nawrócenie. Odkryć na nowo wielkość darów, które Bóg nam daje. Rodzinę, nasze życie, nasze wszystko. No, w tym czasie możemy odkryć, że wszystko, co mamy, jest darem Boga. Wydawało się, że wszystko jest nasze i nagle, przynajmniej tutaj w Hiszpanii, okazało się, że nic nie jest nasze, że w tym momencie nie możemy ruszyć nic. Zatrzymała się praca, transport. Ale z tej, kiedy odkryjemy ten dar, że Bóg daje nam te dary, będziemy mogli przekazać ten dar innym. I, i pierwszym darem, jaki, jaki oczekują na, na, od nas inni, to przebaczenie. Dlatego jeśli, jeśli przypomniesz sobie, przed, że ktoś ma coś przeciwko tobie, mówi słowo, biegnij do niego i, i pojednaj się z nim. Zanim, po, <clears throat> zanim złożysz twoją ofiarę w świątyni, biegnij do twego brata i się pojednaj. Dlatego zapraszam was, bracia, żebyśmy w tym słowie przeżywali dzisiaj. Jeśli jest to dla nas niemożliwe, prośmy Pana Boga, tak jak Azariasz, z pokorą, zmiłuj się nad nami, ześlij Twojego anioła. I zobaczcie, co robi Bóg. Wysyła anioła, wyzwala ich z tej sytuacji i na koniec mogą wielbić. Kantyk trzech młodzieńców w piecu ognistym wychwala, wychwala Boga za całe stworzenie, za wszystko. Odkrywają, że rzeczywiście każda rzecz, słońce, księżyc, dzieci, rodzina, wszystko, co mamy, to są dary Pana Boga. Więc odwagi, zapraszam Was do dziękczynienia i do uwielbienia.